W dzisiejszym odcinku poinformujemy Was o nawiązaniu współpracy między Neowiz a Polygon, wspomnimy o zatrzymaniu łańcucha Helium oraz o nawiązaniu współpracy portfela Dapper z serwisem Instagram. Witam Was serdecznie na kanale Krypto Ogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Na wstępie tylko chciałbym przypomnieć, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, po takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie. Tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Polygon i Neowiz połączyły siły, aby uruchomić platformę do gier blockchain Intella X. Na platformie Intella X gry firmy Neowiz zawitają do świata Web trzy. Neowiz jest firmą, która stworzyła między innymi gry Cats and Soup oraz Brave Nine. Wraz z platformą Intella X pojawi się zastrzeżony portfel Nine Wallet. Portfel oparty na Web trzy ma oferować główne usługi platformowe, takie jak D E Xy, Bridge, N F T Launchpads, N F T Marketplace i inne. Binance stwierdza, że wraz ze wzrostem popularności Web trzy i Metaverse znaczenie inteligentnych kontraktów N F T staje się coraz większe. Binance poświęciło cały artykuł tej tematyce, osoby zainteresowane zapraszamy do lektury. Link do artykułu zostawiamy standardowo w opisie filmu. Stepn nawiązuje współpracę z LINE Blockchain. Stepn wierzy, że ta współpraca pomoże im nawiązać lepszą więź z użytkownikami LINE. LINE w zamian uzyska możliwość promocji zdrowego stylu życia i inicjatywy w zakresie kompensacji emisji dwutlenku węgla. Arbitrum to jedna z pierwszych czterech sieci obsługiwanych przez protokół MUX. MUX nie może doczekać się dalszego rozwoju swojego ekosystemu. Jako rozwiązanie warstwy drugiej Arbitrum zapewnia wysoką wydajność produktu i przystępne opłaty transakcyjne, co doskonale pasuje do protokołów handlowych. MacDex V trzy był jednym z pierwszych protokołów wdrożonych w Arbitrum i od tego czasu ekosystem przyciągnął ogromną rzeszę użytkowników Web trzy. Po przejściu na protokół MacDex cztery Arbitrum nadal będzie dostarczało zoptymalizowane rozwiązania handlowe i przyciągało traderów Web trzy do MUX. Firefly Stardust Beta trzy jest już dostępny. Firefly to oficjalny portfel dla kryptowaluty IOTA. Firefly składa podziękowania dla społeczności IOTA za pomoc przy testowaniu i zgłaszaniu błędów. Deweloperzy Helium badają przyczyny zatrzymania łańcucha, które miało miejsce wczoraj w wyniku aktywacji najnowszej zmiennej w łańcuchu. Wszystkie fundusze były cały czas bezpieczne, transakcje oczekiwały na przetworzenie. Kilka godzin później blockchain Helium wystartował, lecz liczba transakcji w każdym bloku była zbyt niska. Deweloperzy monitorują sytuację i starają się rozwiązać ten problem.
Programowanie zgodnie z Web trzy stało się o wiele łatwiejsze dla programistów Web dwa. Near Protocol prezentuje swój pakiet JavaScript S D K. Pakiet JavaScript S D K firmy Near jest kluczowym krokiem w kierunku dalszego rozwoju Web trzy. AngelHack nawiązuje współpracę z Avalanche i AvaLabs. Współpraca ma na celu zorganizowanie Avalanche Hack Summer dwa tysiące dwudziestego drugiego. Uczestnicy tego wydarzenia będą mogli walczyć o nagrody o wartości pięćdziesięciu tysięcy dolarów w stablecoinach. Osoby zainteresowane mogą dołączyć do wydarzenia, klikając odpowiedni link w opisie filmu. HashPack V trzy kropka jeden kropka zero został wydany. Ta aktualizacja zawiera zmiany dostosowane do nowej wersji HashConnect. Aktualizacja znacznie usprawnia konfigurację i będzie dużym ulepszeniem dla programistów DApps. Wszystkie połączenia DApps zostały zresetowane. Użytkownicy muszą ponownie połączyć się ze swoimi aplikacjami. Aktualizacja sieci E O S Network wprowadziła wiele przydatnych funkcji i poprawek. Mandel V trzy kropka jeden jest zwiastunem rzeczy, które nadejdą. W aktualizacji zostały wprowadzone nowe narzędzia dotyczące cyklu życia transakcji, ulepszone zostały prymitywy kryptograficzne i biblioteki szyfrowania. Zostało dodane również narzędzie Docker. Meta ogłosiło nowe partnerstwo z łatwym w użyciu portfelem Dapper. Przy okazji zostaliśmy poinformowani, że nowa funkcja wyświetlania N F T na Instagramie rozszerza się. Ta funkcja będzie obejmowała teraz obsługę łańcucha bloków Flow i będzie dostępna w stu dodatkowych krajach. MarginedProtocol został aktywowany w sieci testowej Juno. Udaj się na stronę trade kropka margined kropka i o i poproś o tokeny testowe, aby rozpocząć testy. MarginedProtocol opracowuje zdecentralizowane protokoły wieczyste i wielołańcuchowe silniki marginesów dla sieci Cosmos. Dajcie znać, czy skorzystaliście i przetestowaliście tą sieć. Kto wie, może będzie z tego jakiś airdrop. Synapse Network przekazuje ważną informację od Chirpley. Sprzedaż tokenów Chirpley została przełożona z powodu nowego harmonogramu aukcji. Zapisy na białą listę zostały przedłużone do dwudziestego ósmego sierpnia, a możliwość zakupu tokenów do trzydziestego sierpnia. Program Liquidity Mining DeFiChain jest już dostępny na głównej sieci Ethereum. Milion tokenów DeFi z funduszu Community zostały rozdystrybuowane, aby zachęcić społeczność do wydobywania płynności dla par DeFi do E T H, DeFi do U S D T oraz DeFi do U S D C na Uniswapie. Everdome zabezpiecza zobowiązanie inwestycyjne o wartości dziesięciu milionów dolarów od Gem Digital Limited. Inwestycja Gem skupia się na rozwoju zespołu, ekspansji technologicznej, szybko śledzącej rzeczywistości wirtualnej, marketingu i nawiązaniu partnerstw.
Giełda BitMart stwierdza, że nigdy nie jest za późno, aby zacząć budować swoje portfolio krypto. Skorzystaj z ekskluzywnego kodu SOCIALS, aby mieć szansę na zgarnięcie bonusu powitalnego o wartości do trzech tysięcy dolarów. Subpad został zintegrowany z Ariten. Subpad to kompleksowy ekosystem subskrypcji skoncentrowany na fizycznych i internetowych produktach oraz usługach. Użytkownicy mogą kupować tokeny S U B za waluty fiat bezpośrednio na stronie Sambi. Ari zapowiada wprowadzenie więcej partnerstw już wkrótce. Waves zaplanowała serię A M A poświęconą programowi ambasadorskiemu. Gospodarzem A M A będzie Jack Boff. Dodatkowo w A M A pojawi się również nowy szef community Joe Paul. A M A odbędzie się w czwartek o godzinie siedemnastej czasu polskiego. Nowa para handlowa S N X do B T C jest już dostępna na giełdzie i aplikacji Crypto kropka com. MetaWizards nawiązuje współpracę z Dropper. Dropper jest wiodącą platformą e-sportową. Dropper pomoże MetaWizards wprowadzić N F T do ich gry. Dodatkowo Dropper będzie służyło pomocą w zakresie tokenomii oraz będzie wspierało MetaWizards pod względem technologicznym. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza, jakie projekty możemy dla Was śledzić. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!